W dniach ósmego piętnastego maja odbywa się Tydzień Bibliotek. W tym roku pod hasłem Znajdziesz mnie w bibliotece. Z tej okazji pracownicy bibliotek specjalistycznych przygotowali prezentację poradników. Chcieliśmy tym samym pokazać, że w naszych bibliotekach znajduje się nie tylko poważna literatura naukowa, ale również poradniki, które mogą przyczynić się do rozwoju osobistego i zainteresować naprawdę każdego czytelnika. W bibliotekach znajdują się naprawdę bardzo różnorodne zbiory, począwszy od sekretów naszych babek. Myślę, że może to zainteresować ekoblogerki. Ta książka mówi o tym, jak skomponować domowy krem, mydło własnej roboty. Bardzo ciekawa rzecz. Ponieważ po nasze książki sięgają przeważnie młodzi ludzie, więc tematy związane z narzeczeństwem, z wyrażaniem miłości, czy wreszcie przewrotny tytuł Kogo nie poślubić, będą dla Was bardzo ważne. Mamy mnóstwo poradnikowych pozycji właśnie z nauk o rodzinie, małżeństwie, sposobach wyrażania uczuć. Inna ciekawa rzecz, inteligentny sposób radzenia sobie z głupimi uwagami i docinkami. Niestety są osoby, którym pewnie może się to przydać. Mamy też mnóstwo pozycji na temat wychowania dzieci. Jak mówić, żeby dzieci nas słuchały, jak słuchać, żeby dzieci nas mówiły, przyda się na pewno każdemu młodemu rodzicowi. Mamy też pozycje tylko dla dorosłych, na przykład słownik gwary młodzieżowej, aby rodzice mogli zrozumieć swoje nastoletnie dzieci. Są też poważne tematy z dziedziny duchowości, na przykład modlitwy kobiecego serca i wiele, wiele innych poradników z duchowości. Z kolei Biblioteka Filologii Polskiej proponuje Państwu sztukę pisania pism użytkowych czy poradniki z dziedziny savoir-vivre, bardzo przydatne w codziennym życiu. Biblioteka Pedagogiki może poszczycić się zbiorami typu wakacje na dwóch kółkach czy kajakiem przez Syberię. Ponieważ wakacje się zbliżają, są to pozycje warte rozważenia.
W Bibliotece Nauk Ścisłych i Nauk o Zdrowiu można znaleźć poradniki dotyczące majsterkowania. Na przykład jak wykonać domek dla zwierząt w ogrodzie lub jak wykonać samodzielnie meble ogrodowe. Przyszli studenci architektury krajobrazu chętnie korzystają z fachowej porady dotyczącej budowy stawu bądź, bądź budowy oczka wodnego czy altany, pawilonu w ogrodzie. Inni miłośnicy roślin chętnie znajdą tutaj poradniki dotyczące pielęgnacji ogrodów, nazw, nazw roślin oraz szkodników i chorób atakujących rośliny. Dzisiaj bardzo modne jest hodowanie roślin i warzyw, warzyw w sposób ekologiczny.
Często też sięgamy po pozycję dotyczącą hodowli warzyw w pojemnikach. Serdecznie zapraszamy do skorzystania z poradników, które znajdują się w zasobach naszych bibliotek specjalistycznych.